Cześć! Dzisiaj pokażę Wam dwa schrony dowodzenia z czasów zimnej wojny. W lesie pod Wilkocinem znaleźć możemy dwa podziemne schrony, w których stacjonowali żołnierze Z S R R. Wchodziły one w skład większego kompleksu, w którym znajdował się poligon z makietą lotniska NATO, gdzie ćwiczono bombardowania oraz testowano rakiety. Nieopodal stał też Bars dwieście dwa systemu łączności troposferycznej, który pokazałem Wam w poprzednim filmie. Jednak najbardziej znanym miejscem tego kompleksu są ruiny poradzieckiego miasta Pstrąże. Jednak w razie wojny nuklearnej potrzebne były także podziemne centra dowodzenia. Takimi miejscami są schron dowodzenia Północnej Grupy Wojsk Armii Radzieckiej oraz zapasowy schron dowodzenia Zachodniego Teatru Działań Wojennych, wybudowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Schron dowodzenia to miejsce, gdzie dowodzono flotą okrętów podwodnych Układu Warszawskiego. Powierzchnia schronu to prawie trzy tysiące metrów kwadratowych. Z tego miejsca zapadały decyzje dowództwa. Drugi, zapasowy schron dowodzenia, znajdujący się nieopodal, stanowił socjalne zaplecze bazy. Miejsce to opuszczono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku.